Ej, ropuch, ty gnoju.
Ej. Nie no, restart wyścigu.
Cześć, uwaga.
Jak mnie rzuca.
All right, well done off the line. We're in a good position.
Dramat.
Odpal se na pełnej.
No właśnie mam na pełnej.
To mogłeś ten, bardziej pod docisk setup zrobić.
Na 5-6 jest i git.
Ja mam 9-9 setup.
Ej no, który tam?
Caution, caution.
Ała, no!
Ale zamieszczanie.
Ty nic nie zrobiłem, a dostałem w dupę od kogoś.
Ja nie mogę w ogóle hamować w tym setupie. Powiedz, że był restart flasherowi.
Chociaż na przejściówki. Bo na przejściówkę by się fajnie jechało. A tu leje jak z cebra. Czekajcie.
Green flag.
Powinien być safety car. Moim zdaniem.
Powiedzcie, że restart, bo ja przed chwilą serwowałem synalka. Z tego.
Nie być restart, bo nie było formującego. Ja jestem ostatni, świetnie.
Mam 10 sekund kary, bo rozwaliłem tego do szoka.
Battery charge is high. Let's increase ERS deployment on
Ja będę miał
Dobrze, że
the pace.
karę, bo...
nie mnie.
A ja będę miał karę, bo flashera trochę zdjąłem.
Ale tutaj wszyscy spinują.
Żaba, co ty robisz? <laughs>
Lakshot mnie obrócił, kurwa.
O, mój stary rywal, Addis.
A czołówka sobie odjechała, a jakże?
Jak zwykle. <laughs>
Ej, no ale kurwa, no restart powinien być, no kurwa, przecież to jest przejebane.
Się jeden z czołówki jest na ostatnim miejscu. Ale... Przed okrążeniem.
Ja mówię restart albo ten, nie? Trzy osoby wychodzą.
Mnie to totalnie zaskoczyło tak naprawdę.
Yellow flag.
Powiedzmy sobie szczerze.
W sensie, ja tak patrzę, no okej, no będzie formujący, a tu patrzę, ktoś mówi, że tego.
Be aware, there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags.
No właśnie. Ale to było.
Zaraz będę miał karę, jak to nie będzie restartu, to XD.
Jak nie będzie restartu, będę robił błąd na środku toru.
Baku opuści sesję gry.
Chyba restart, mi się wydaje. Jak Flasher opuści, to jest restart.
Tu się nawet nie da jeździć.
Ej, uważaj, Czesiu, bo biorę bota na chwilę.
This rain is pretty bad. First few corners are going to be twitchy.
Mam bota, piszę Flasherowi, jakoś, uwaga.
No właśnie to widzę, że masz bota.
Nie było formującego.
Ej, czemu tak Baku jeździ szybko tym botem? Dobra, ja też tak będę jechał.
No
Ja też tak będę jechał.
restart to jest niemożliwe, no.
O matko.
No. O, AM jest na podium. Za flasherem idealnie.
Okay, the rain should ease up in a couple of minutes. Light rain soon.
To jest niemożliwe, co się dzieje w tym wyścigu.
No, niemożliwe. <laughs> Ej, ktoś zna ligę F2 League by KXN Studio?
Nie.
Move up to a faster engine mode, please.
No bo no to tam byłem, tam nie mogłem dalej jechać, więc sobie bota włączałem na zakrętach.
We're 2 laps over target on fuel.
I jeszcze w dodatku na 90.
D.
O, cześć, ja nadrabiam do ciebie. Cześć.
No, restart to kurwa, no przecież to jest niemożliwe.
Co mówi?
No, Verlies. Dobrze?
Nie, Czesio, co to mówi?
Nie.
A, czekaj, bo czasami nie rozróżniam głosów.
Ej, no ja tutaj nawet nie mogę jechać, restart.
Mam skrzydło na czerwono.
Ja opuszczam sesję, no to jest niemożliwe, to jest kurwa żart jebany. Gdzie jest live na Twitchu?
U Marceliego, no.
Ja pierdykam, Madys!
Okay, box, box, box. We're adjusting the strategy. Come in this lap.
Matko.
Idźcie safety cara. Się uważaj.
Jedź, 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 jedź.
Ja mam skrzydła, Patryk mnie odjeżdża na 5 sekund na jednej prostej, nie?
Chociaż się dobrze na prostych prowadzi.
Twierdzam. Ja chcę chociaż jakieś punkty to stąd zdobyć.
Ja
Ja już mam jeden.
Za mną. Ty, Mercedes za mną, a to chyba Laxo.
właśnie chciałem mieć punkty, tylko już tych punktów chyba nic nie będzie.
Co? 3 sekundy już mam na ubijanie.
Ja mam 10 za kolizję z Lakshotem.
10 minut spodziewamy się rozpogodzenia.
O, to dobrze, bo będzie trzeba wymienić na przejściówki.
Tak, będzie.
Release, release.
Pamiętam, jak RS w RS-ie właśnie był taki deszcz. Że
Zjeżdżam po intery, zjeżdżać?
Look after these
Nie.
Nie,
tyres now.
To nie jest pogoda na Inter.
jeszcze nie. Nie da się jechać na wetach.
jeszcze ten. Mi też każe, o dziwo.
Mi jeszcze nie każe.
Nie pierdziel, za wcześnie zjechałem. Jebać ten wyścig.
Nie no, to jest śmieszne, że w każdym wyścigu, w którym jestem szybki, dostaję deszcz.
I definitely think we need to stay on this tyre a bit
Ja zjeżdżam jakby co. Ropok, ty też?
Jak czołówka zjeżdża, czy nie?
longer. There's no question that the track is drying.
Jeff mi mówi, żeby jeszcze pozostać.
We might be in a position to change soon.
Ja mówię, co mi Jeff mówi.
A czołówka zjechała, czy nie?
Nie.
Nie.
No to jeszcze nie można.
Dwóch się wychyliło, ale kto tam? Chyba.
Każę zjechać. Ciul, na następnym zjadę.
A mi teraz powiedział, że jest rozpogodzenie.
Ale długi pis, chyba mi się rozkrzył.
Ale nie pada aż tak, więc jest okej.
You've been awarded a time penalty for that last
No ja
Piąte
incident.
zjeżdżam teraz.
okrążenie i pierwsza kara.
No ja już mam jedną karę, Czesio, więc...
Rozwaliłem sobie skrzydło.
Kurde. Dobrze, że sobie nie złamałem skrzydełka. Bo z chęcią bym zjadł skrzydełko kurczaka. A nie chcę zbić sobie skrzydełka. Kto wyszedł?
Wiem.
Żaba.
O kurde. Żaba disconnect.
Co to się kurwa odwaliło, że tego formującego nie było?
Właśnie restart ma być.
Właśnie nie wiemy, co się odwaliło.
Nie wiadomo. Będzie restart najprawdopodobniej, jak.
Frosty, jak na interach?
No pewnie tak, tylko fajnie jakby było teraz, a nie kiedy
Jak na interach?
Fajnie.
indziej, tak.
Powiem ci, że nawet zajebiście. <laughs> Lepiej się skręca.
Co? Ale dwie się skręca, czyli jeszcze nie zjeżdżam.
Ja nie byłem za restartem w Rosji, ale jeżeli tutaj nie będzie restartu, to jest
Mi się na tych łetach tak fatalnie jeździ. To nie jest jeszcze pogoda chyba.
Our gap to the car in front
jakiś żart. Ja dzisiaj
Brać, muszę zjechać.
is 10.1 seconds.
nie mam czasu na restart zaraz. Dlatego albo robimy restart teraz, albo ja wychodzę, nie?
O, Baku wrócił.
Nawet się mnie wyjebał internet przy okazji, ale to tak się nie robi, że tak powiem. Teraz trzeba proszę napisać, no, gdziekolwiek.
Tak pisałem.
I twój bot był właśnie w boksie.
Patryk zaraz zjedzie i będziemy mieli 2 punkty w kieszeni. Jej. O, ktoś się rozbił. Ej, kto jest przed Patrykiem?
Nie wiem.
Adys.
Dobra, jedzie się dobrze na tych interach.
JD jest dobrze.
No gdzie mi to rzucasz, no?
It could be time to come in for a fresh set of boots.
Bardzo dobrze na tych interach.
We're seeing a lot less spray at this point, and opinion on the wall is that we'll probably be
Tylko mam mały problem z paliwem.
Mu?
okay on intermediates.
Mu?
Trochę się ślizgam na tej szykanie pierwszej. Na tym drugim sektorze, ale spoko. Można wytrzymać.
Check your MFD for a new strategy option. Copy.
Ej, wjeżdżają.
To ja już jestem. I okrążenie przed nimi zrobiłem. To.
Pit in this lap, and remember the speed limit.
Dobra, mogę nadrobić.
We'll be penalised if we exceed it.
A ja nadrobię wszystkie punkty z K1.
Keep that in mind as you approach.
<laughs>
A ile w poprzednim sezonie miałeś punktów?
0.
Serio?
No.
O fuck.
A powinienem mieć w sumie 2.
<laughs>
Gdyby nie ta Austria, nie? Austria w zeszłym sezonie była tak okropna, że w ogóle nawet, pamiętam nawet jak ty się rozbiłeś, Czesiu.
Exit, exit now.
W Austrii?
No, Austria, nie pamiętasz?
W Austrii się nie rozbiłem, dojechałem cały wyścig.
Ale mówiłeś, że szkoda było gadać, nie? O tym wyścigu.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Wiesz co ci powiem, na kwalach mnie nie było w Austrii, a wyścig mi tak średnio się przejechał.
We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Cud, że dojechałem tak naprawdę. O.
Konrad zjechał do boksu, czyli człowiek z czołówki. Mój. Adys.
Konrad jakiś świetny wyścig jedzie.
No, z takiej z dupy. Ej, ja jadę za Adysem, włącza bota i ten. I na prostej go nie wyłączył.
Wyprzedzisz.
Czyli zrobił ten sam sposób.
Battery charge is high. Let's increase ERS deployment to up the pace.
Ha, 7. pozycja XD. <laughs> Za Konradem.
But you know, że jest restart.
Restart już? Potwierdzony?
No. A co to?
Mówi mi, że nie, mam nie myśleć o slickach jeszcze.
Ale nie myślę o tym, żeby Patryk was przeze mnie.
Kurde, Lakszek mnie wyprzedził.
Ropu, gdzie ty jesteś?
You're increasing the gap to the car
Nawet
Ropu wziął na
behind by a few seconds per lap.
ostrzeżenie dostałem za to.
Keep this up. Okay, gap ahead is 18.9 seconds.
Wiesz, Ropu, że ty masz lagi.
Kurwa.
A Baku będzie nieklasyfikowany.
No tak mnie teraz wywaliło znowu.
We've been awarded a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race.
Niech już będzie czysto, proszę.
Blue flag, blue flag.
Albo nie.
Daję bota, coś ty. Mam 6 sekund, pozdro.
Mam 16 sekund
Reduce the ERS deployment, please. We need to charge the battery. We're not racing the car behind. Let them past when you can.
Uwaga, dałem dupa i teraz mówię, tylko który mnie popruł. Restart czy nie?
Restart.
Musi być, no ja inaczej odchodzę. Dobra, bo to jest żart.
To jest żart, że bez formującego, co nie?
No, ja miałem być ostatnio, ale jeszcze się utrzymałem, ale teraz
Jakby to było restart od razu, to zajebiście, a to proszę, nie ma kontaktu. Gdzie nie ma, bo jest na wakacjach, no to ja mogę zrozumieć, ale z nim powinien być kontakt jakiś.
ja nie mam czasu, ja załatwiam.
Frosty, odpuść! Odpuść, Frosty!
We're at +1 lap of extra fuel. Fuel target +1.
Masz szczęście, nie? Ropuch, spadaj, naprawdę. Ja chcę spokojny wyścig. Ale wleciałeś, o kurde.
Patryk dupy.
Virtual safety car, virtual safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta.
Patryk pewnie obsrany tam siebie, jak przeleciałem.
Drop your speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
Patryk pewnie się obsrał, jak tak przeleciałem, co nie?
I jeszcze na VSC jeszcze skrzydło uszkodziłem.
Powinien być normalnie safety car, a nie virtual.
Tak, tak. Wtedy byśmy się zjechali w końcu.
No właśnie.
VSC ending, we're going green.
Ja dzisiaj widziałem
Co?
Maintain positive
Fortnite.
Tak szybko?
delta until the green flags.
Tam chcę chociaż na to 8. miejsce jeszcze wskoczyć.
Let's use some of this energy. Increase the ERS deployment. Gap to car in front is 38.3 seconds.
I 9 Frosty ma do mnie, dobrze jest.
Lando ma streama i mamy tu Xajo gra w CS, to
Nie umiem czystego wyścigu przejechać. Jadę sobie piąty, nagle ktoś mi dupala, kurde.
You've been awarded a time
I czy
A czołówka
penalty for that last
9 sekund kar.
zwalnia.
incident.
Konrad 9 pozycji chyba nadrobił. Tam był rozpierdziel.
Nie startował czwarty przecież.
Konrad był czwarty?
Tak. W falach. 1,9 ileś.
O lol. Ej, to ja myślałem, że tego.
Okay, you're creating some breathing space between you and the car behind by a few seconds per lap.
Adys, przepuść!
Blue flag.
Ja tego nie rozumiem, czemu teraz nie było okrążenia formującego.
O, Aldys wycofał się z sesji.
Bo powinno teraz lobby wywalić. Wszystkim.
The tyre situation is an interesting one, but I think the right call is to stick with what we've got right now.
Wycofał się, ale jego bot wyjechał wyjeżdża na drogę.
To nie będzie, bo dwa okrążenia chyba.
O, czyli ej, jeśli Baku zostanie zdyskwalifikowany, to ja będę w punktach. Tak?
Na pewno będę. Tak. A nie było mnie na 6 okrążenia. Nie więcej.
A, dobra.
Jak nie więcej.
Stary, dzięki, nie? Robisz mi przysługę życia w tej lidze. <laughs>
Ej, bez skrzydła się lepiej jedzie.
A kto mówi?
Caution, caution.
Everiles.
A. Ja mam całe skrzydło, o dziwo. Pierwszy raz od jakiegoś czasu.
Blue flag, blue flag.
Dwa razy zmieniałem skrzydło, więc.
Zawsze desku.
Co?
Przód dyskwalifikacja.
Hmm?
Lol.
A, no wiem. Widzę.
Ej, czyli jestem na razie ósmy. Ej, Baku, weź tam dogoń tego Red Bulla i go przyblokuj.
There's 5 laps of fuel remaining.
Okej.
Serio, Lakszo?
Jeszcze dwóch się rozdupczy albo dyskwalifikacja i będzie ok.
A?
Ja na razie zdobywam punkty w sposób fartowny w tej lidze.
Ja?
Ja.
Też.
I o mnie też chodzi.
Ja już powoli driftuję na tych oponach.
O matko.
Też driftuję.
Prawie ściana niszczy.
Ej, trzeba zjechać po sliki, kurde.
Jo?
Nie no, tu jak tu jeszcze mi tu woda mi spod opon tryska.
Ej, Konrad zjechał do boksu, czyli coś jest na rzeczy.
Znaczy zawrócony!
O kurwa, lol.
Jedźcie, zabijcie go!
Żebym ja się o niego nie zabił. Nie, już wrócił.
Nie, dobra, wpadł na piątą, do Matki go wyprzedził. Konrad jest w picie.
The gap to the car ahead is 39.6 seconds.
Czyli zjeżdżam.
Nie. Ja też zjeżdżam.
A jakie opony?
Ty.
No jak dwa kółka do końca zostały, no to jakie opony?
Softy.
Brawo.
Nie, bo hardy.
Chociaż karty by się przydały pod mokrą nawierzchnię. Serio.
A. Ale softy szybciej rozgrzać.
Ja nie widzę sensu z mojej strony zjeżdżania.
No, za okrążenie rozwali <laughs> zostanie mistrzów. Więc
Konradowi uciekam.
ERS deployment.
Softy to nie jest dobry pomysł.
It's time to use some of this charge.
Z mojej perspektywy zjazd do boksów teraz jest totalnie nieopłacalny.
no na tym okrążeniu tak, ale...
O kurde, wyjechałem na trawkę. Ech, no. No życie, no.
Okrążenie będzie dobrze na softy zjechać.
O, i nagle wyschło.
Za dwa kółka dokończę.
Super.
Krzot opuścił, dobra.
<laughs>
Ej, tor już jest praktycznie suchy.
Pociąg z Lando w iRacinga.
Ja się tu nadal ślizgam.
Już jest praktycznie suchy.
Ja tu nie widzę sensu zjeżdżania.
Okej, jadę.
Ja za chwilę ostatnie kółko, więc...
DRS has been enabled.
RS włączony.
DRS is now enabled.
W dupę sobie teraz patrzę.
Wiem, że na tym kółku będzie włączony.
Ale to teraz coś innego w dupę potrzebuję. Ja już ostatnie kółko za chwilę będę zaczynał.
Quattro laguje.
Że uda mi się fast lapa zrobić, bo jestem w dziesiątce.
We advise moving to mix 2, fuel to mix 2.
Ciekawe, czy wyścig będzie restartowany.
Musi być.
Musi być, inaczej to... Nie, inaczej tego nie widzę.
We've only got 2 laps of fuel left. Our gap to the car in front is 15.7 seconds.
No, Ksaja jest najlepszy, bo na mózgu macie grubcias.
No, ja pierdykam.
Co, rozwaliłeś się?
Pół skrzydło uwaliłem.
Mówiłem ci, nie mówiłem. Że się skończy tak, że nie zjechałeś. Pa, pa, para, pa, pa, pa.
Ej, masz... Ej, twój teammate ma jakieś kary?
Wygrał.
If you continue to cut corners, the stewards will give you a penalty.
Czuję się, jakbym jechał taczką teraz.
AM wygrał, super. 10. jest. Czyli 9 w sumie.
No ja pierdykam.
Brawo.
Ej, widziałeś Myslawa?
Williamsy w punktach, ja pierdzielę. Pierwszy raz w historii K1. Mamy dublet punktowy.
Nie, czekaj, ja mogę Renault. Kurde, nie. Nie walczę z Renault przecież.
Ej, a miał tak dużo kar, że jak Myslaw tracił do niego 6 sekund,
We've been awarded
No
co nie?
a time penalty.
patrzcie, kolejna kara,
Ej,
Go against our finishing
12.
Myslaw
time at the
Nie miał.
miał jakieś 6-7 sekund do Ama, a miał tyle kar, że jak przejechał linię mety, dojechał Myslaw na linię mety, to zwolnił na jakieś 2 sekundy i tak się dotoczył do tej mety, żeby tylko Ama nie wyprzedzić.
end of the race.
Brawo,
A i tak...
Szóste miejsce! O to chodzi!
Brawo, brawo!
Williamsy w punktach.
Nie mam pytań, nie mam pytań, nie mam pytań.
Uhuhuhu. Patryk, fajna ściana, trzymaj.
Williamsy w punktach.
Jest fastest lap!
Duru, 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 du.
Wiesz, że ta twoja ściana to prawie wyważyła wyniki wyścigu?
Szybko. Mam 3 punkty chociaż.
Dziękuję i tak jest restart.
<laughs>
Czemu?
A
No musi być.
W ogóle, w ogóle Flasher fajna sesja, nie?
restart albo 3 osoby.
Bez okrążenia formującego.
Nie ma go tu jeszcze.
Nie.
Jeszcze jest flash.
Kogo tutaj jeszcze?
Jaki restart? To żadnego restartu nie ma.
Serio, kurde, myślałem, że macie więcej kar.
I ja miałem tylko 3.
Ja pierdziu. Chłop się odwalił. Ja byłem na trzecim miejscu, obróciłem się i później comeback.
A to A ustawił sesję bez formującego.
Ej, czaisz to?
No.
Ja byłem na piątym, ktoś we mnie przywalił, nie wiem kto, muszę sobie zobaczyć.
Nie wiem, ja sam zespinowałem.
Ever, ja za tobą jechałem i widziałem to na tych łatach, co średnio gdzieś tak się rzucało, jak nie wiem co.
Tak jest! Najlepsza strategia ever!
Bardzo źle.
17.